Klanarchia, ale nie edycja pierwsza, a edycja druga, czyli system w budowie. Zatem nie będzie to pełnoprawna recenzja, a jedynie moje wrażenia na temat tego, jak w tej chwili światotwórczo i mechanicznie ten system wygląda. Zapraszam serdecznie. Zanim przejdziemy sobie do omówienia i tego, co w tej chwili prezentuje sobą Klanarchia wersja 2.0, choć oczywiście do tej pełnoprawnej wersji 2.0 to jeszcze sporo pracy i czasu, no to najpierw słowo wstępu. Ja nie miałem do czynienia de facto z pierwszą Klanarchią. W tych czasie, kiedy ona wychodziła, oczywiście o tym systemie słyszałem. Czytałem sobie jakieś artykuły, nie zagłębiając się bynajmniej, to miałem odczucie przynajmniej takie, nie był system dla mnie, jeśli chodzi o świat. Bo w mechanikę to nawet się nie zagłębiałem. Siłą jednak rzeczy, jako osoba, która od 30 kilku lat siedzi w RPG-ach w Polsce, no trudno, żebym o tym systemie nie słyszał. Mój znajomy miał ten podręcznik, do dzisiaj zresztą ma, więc być może kiedyś sobie pożyczę dla porównania chociażby, co się zmieniło. Natomiast moje podejście do tej drugiej edycji było takie, że coś tam wiedziałem a propos świata, natomiast nie miałem żadnych naleciałości związanych z tym wydaniem pierwszej edycji, a zatem nie miałem też żadnych oczekiwań co do tego, jak podobne lub jak różne będzie podejście, czy to mechaniczne, czy to światotwórcze nowych twórców Klanarchii. No bo wiemy, że niestety poprzedni twórca, Furiat, jeśli dobrze pamiętam, niestety zmarł. Było prace nad Klanarchią były w toku, kiedy on odszedł niestety i Krzysiek Głośnicki z wydawnictwa What the Frog jakby teraz prowadzi dalej tę pracę i chce po prostu dopiąć wydanie drugiej edycji Klanarchii do końca razem z wydawnictwem właśnie. A ja miałem to przyjemność, że z Krzyśkiem porozmawiałem, dogadaliśmy się i udostępnił mi i mojej grupie grającej w RPG właśnie ten system w takim stanie, no jakim on był w połowie stycznia, jeśli dobrze pamiętam, go dostałem, a w lutym ogrywaliśmy. Zatem przelecimy sobie pokrótce jakieś takie podstawowe tematy. Oczywiście nie będę opowiadał Wam absolutnie o wszystkim, ale mam nadzieję, że naświetlę Wam to, na czym światotwórczo i mechanicznie ta gra się opiera. Głównie będę mówił o mechanice, żebyście sobie wyrobili opinię na temat tego, jak to wygląda w tej chwili. Przy czym będę to podkreślał, nie możecie z tego wyciągać wniosku, jak ostatecznie będzie wyglądał podręcznik. Wiem, że ma być jeszcze w tym roku kampania, która będzie starała się ufundować wydanie tego podręcznika po polsku. Natomiast jeszcze jest dużo pracy na pewno, bo i ten podręcznik w tej wersji, której otrzymałem, on nie ma pewnych fragmentów, nie ma pewnych tabelek jeszcze, nie ma pewnych przypisania pewnych talentów do pewnych grup i tak dalej. W związku z tym tu jeszcze jest dużo, dużo pracy i dla wydawnictwa, i dla testerów.
No okej, no to przejdźmy już teraz do takich konkretów. Tworzenie postaci. Wydaje mi się, że tworzenie postaci jest dosyć ciekawe i w miarę szybkie. Mamy, jeśli dobrze pamiętam, 9 archetypów postaci oraz 4 frakcje, z których to ci bohaterowie mogą pochodzić. I wydaje mi się, że fajnym rozwiązaniem jest to, by każdy z członków naszej drużyny, naszego klanu, ponieważ generalnie tworzymy mały klan unitów, do tego jeszcze przejdę, unistów, zresztą nie wiem, jak dokładnie to odmieniać to słowo, ludzi należących do unii klanów, więc chyba unitów bardziej. Tworzymy mały klan, składający się głównie z naszych bohaterek i bohaterów, plus jeszcze raptem kilku NPC-ów, jeśli sobie tego zażyczymy. Więc malutki klan na start. No i chyba wydaje mi się dobrym rozwiązaniem, choć podręcznik absolutnie tego nie zakazuje, ani też nie narzuca, by każdy z graczy pełnił rolę innego archetypu. Mogą pochodzić z tej samej frakcji i wydaje mi się nawet, że to jest jakby fabularnie ciekawe rozwiązanie, że wszyscy pochodzą z tej samej frakcji, choć nie muszą, tutaj też podręcznik tego nie narzuca, ale jeśli chodzi o archetypy, fajnie, żeby te archetypy się uzupełniały. Dodatkowo każda postać ma 9 cech póki co, więc można powiedzieć całkiem sporo, oraz mnóstwo, mnóstwo potencjalnie przynajmniej do zdobycia talentów. Ponieważ mamy talenty związane z naszym archetypem, na starcie 2, ale tych archetypów w ramach rozwoju naszej postaci, talentów w ramach rozwoju naszych postaci zdobywamy więcej. Oprócz tego mamy talenty, które są związane z frakcją, jaką wybraliśmy. Jeszcze są talenty ogólne, które możemy zdobywać też w ramach rozwoju naszej postaci. Są talenty naszego klanu, który też możemy rozwijać, rozbudowywać naszą siedzibę i tak dalej. I tam są talenty klanu, więc tych talentów jest dużo i talenty, które nie są jedynie takimi jakimiś modyfikacjami czy bonusami w stylu +1 do jakiegoś testu. Oj nie, one wszystkim zawsze są bardzo fajnie opisane, a ten opis nadaje sznyt, który ma ułatwić opisowość właśnie tych talentów, by je wkomponować w odgrywanie naszego bohatera, czy w to, jak one potem są prezentowane w czasie sesji, gdy ich używamy, ale zwykle też dają coś więcej niż właśnie jakiś tam łysy, blady czy niewiele mówiący bonusik do tej czy tamtej czynności. Oczywiście nie są one jeszcze wygładzone, niektóre są zbyt przegięte, niektóre są zbyt słabe, niektóre na pewno wymagają jeszcze balansowania, ale jest potencjał moim zdaniem generalnie w tych talentach, które fajnie mogą się kombować, dawać nam bardzo fajne, kinowe, efektowne, filmowe akcje, ponieważ generalnie system ten promuje zagrywki filmowe, brawurowe. Bohaterowie mają się nie bać, by narażać swoje postacie na trud, na niebezpieczeństwo, czy też nawet na utratę naszych bohaterów, ponieważ tutaj dosyć trudno jest stracić bohatera. Od razu wam mówię, czy też bohaterkę. Oczywiście da się, ale jest to dosyć trudne i raczej musi on to wynikać z decyzji gracza, który ostatecznie dochodzi do wniosku, że nasza postać przeżyła już tak wiele, a jednocześnie tak bardzo skażona jest na przykład ciemnością i tak bardzo na dnie, że dobrze by było, by chwalebnie odeszła z tego świata i zrobiła miejsca nowemu naszemu bohaterowi. Nie jest to narzucone rozwiązanie, to nie jest tak, że po 10 scenariuszach musi zmienić postać. Absolutnie nie, ale ewidentnie w tym stylu jest budowana cała mechanika. Grajcie brawurowo, nie bójcie się działań. Są bonusy mechaniczne za to, że fajnie opiszemy nasze działanie, tak kinowo, wiecie, w fajnym stylu, oczywiście odpowiednim dla naszego bohatera czy naszej bohaterki, więc taki jest plus takiego grania, a te talenty naprawdę dodatkowo dają nam możliwości, by to fajnie kinowo, filmowo rozgrywać. Niekoniecznie brawurowo, ale z klimatem, bo to, co póki co wyciągamy jako drużyna z tych talentów, tak jak mówię, nie z wszystkich, to jest klimat. A jakie w ogóle są założenia tego świata? Otóż nie są one z góry narzucone. Możecie grać trochę w stylu Van Helsinga, ale możecie też trochę bardziej w stylu, nie wiem, bardziej horrorowatym, w stylu jakiegoś horroru, fantasy. Bowiem świat, tutaj jeszcze nie wspomniałem o tym, i do tego świata dostosowujemy nasz wybór naszych bohaterów, naszych archetypów. Mocno zresztą te archetypy nawiązują do tego świata, który tu otrzymujemy. Jest to świat po wielkim kataklizmie, ale nie kataklizmie jakimś tam klimatycznym czy wojennym, a kataklizmie kabalistycznym, czarowniczym, magicznym. Otóż gdzieś tam w przeszłości była jakaś wielka cywilizacja i ktoś kiedyś gdzieś doprowadził do jakiegoś rytuału, który zniszczył tkankę rzeczywistości, rozdzielił na pół i to wszystko, co złe, zmrok tak zwany się u nas zmaterializował. Ta tkanka w wielu miejscach jest przecięta i z tych przecięć, z tych ran wyszły stwory, demony, istoty splugawione i zniszczyły generalnie tamtą ludzką, zakładamy, cywilizację. Przy czym póki co na tym poziomie podręcznika nie jest powiedziane, czy mamy do czynienia z cywilizacją przykładowego XXI wieku, choć mogą być takie sugestie, bo tutaj wspomina podręcznik o wielkich wieżach ze szkła, które mogą nam się sugerować, które mogą nam sugerować jakieś wieżowce nasze współczesne, ale niekoniecznie. I tutaj póki co podręcznik na tym etapie, jak ja to czytałem, nie sugeruje nam, czy to była wielka cywilizacja fantasy z magią, no bo jakaś magia musiała być, oczywiście, skoro ona doprowadziła ostatecznie, czy też rytuały kabalistyczne doprowadziły do tej katastrofy, do tej apokalipsy, czy też coś właśnie nam współczesnego, czy jeszcze bardziej przyszłościowego. Absolutnie nie, więc mamy tutaj świat po apokalipsie, ale tak jak mówię, kabalistycznej 90% świata tej rzeczywistości to są krainy zajęte przez ciemność, reprezentowaną tutaj przez różne stronnictwa ciemności, przez wypaczony druidyzm zwany tutaj hurmą, przez właśnie takie połączenia, które żywią się duszami ludzkimi, z mnóstwem mutacji roślin, zwierząt i pozostałości tamtej starej cywilizacji. Ale mamy też takich, którzy ożywiają ciała, nekronitów bodajże, mamy też Całe państwo, całe dominium, imperium tych właśnie okultystów, tych magików, którzy sprowadzają demony, związają się nimi paktami i niby to oni rządzą demonami, a tak naprawdę to demony prawdopodobnie zamieniają ich w marionetki i tak dalej, i tak dalej. Mamy całe kasty wampirów, są i smoki, ale wszystko to raczej polane tym mrocznym sosem. I nasi bohaterowie, należący do jakiegoś małego klanu, to są te resztki ludzkości, które ostatecznie zjednoczyła się kilka lat temu w ramach tak zwanej Unii, te właśnie cztery główne frakcje, do których mamy dostęp w ramach tworzenia postaci, i one zjednoczone starają się stawić opór tej zewsząd nacierającej ciemności. Więc nasi bohaterowie, więc ludzkość też również to są takie światełka na morzu ciemności, czasami większe, tam gdzie jest większe zgromadzenie, nawet tam gdzie jest stolica, zwana obręczą, ale i też mniejsze rozrzucone po całych krainach miejsca małych, mniejszych klanów, takich jak nasz, stworzony przez naszych głównych bohaterów, przez nasze postacie, które tak naprawdę wciąż tam bytują, ponieważ jeszcze dostatecznie zły, niedobry, potężny demon się nie zajął, a przed tymi mniejszymi chronimy się jakimiś znakami magicznymi, jakimiś rytuałami, jakimiś odpowiednimi fetyszami i tak dalej, i tak dalej. No i nasi bohaterowie, nasze bohaterki próbują w tym wszystkim żyć, przy czym rola sugerowana przez podręcznik jest taka, że to są właśnie bohaterowie, to są ci, którzy sprzeciwiają się póki co tej ciemności, chcą jakiegoś odkupienia, rewanżu na ciemności, zemsty za to, co zdarzyło się w przeszłości. Tutaj jako klan też wybieramy sobie, czyli jako grupa naszych bohaterów, wybieramy sobie to, co nasz klan chce uczynić, jaki jest dalekosiężny plan naszego klanu, co napędza nasz klan, a więc i nasze postacie w działaniu, ponieważ oprócz tworzenia postaci, które, jak powiedziałem, jest dosyć szybkie, wybieramy szybko z archetyp, ten archetyp narzuca nam rozwiązane, podzielone cechy, to 9 cech i ich stopniowanie. Wybieramy sobie dwa startowe talenty, wybieramy sobie, jeszcze boostujemy tam 3 cechy o 1, 3 o 2, 3 o 2 i to wszystko. Fajnym rozwiązaniem jest to, że rzucamy sobie w bardzo dużej tabelce, mam nadzieję, będzie jeszcze większa i dosyć ciekawe są opisane wzajemne relacje między bohaterami. Nie robimy relacji każdy z każdym, ale de facto z dwoma bohaterami mamy silniejszą, ciekawie opisaną relację wzajemną z przeszłości, która powoduje, że tworzymy ostatecznie ten klan. Ja bardzo lubię takie rozwiązania, że już na starcie przy tworzeniu drużyny mamy jak najwięcej więzi, które spajają tych bohaterów. I nam tłumaczą, dlaczego generalnie ta drużyna działa razem, pomaga sobie nawzajem, pomimo tego, że mają różne archetypy, różne osobowości, różne charaktery i być może też różne oczekiwania i różne zadania co do tego, jak te postacie mają odnaleźć się w tej mrocznej rzeczywistości. Jeśli chodzi o konwencję, też nie jest ostatecznie narzucona. Można odgrywać konwencję fantasy, ponieważ mechanicznie mamy tutaj raczej fantasy. Są Są przedmioty, które mechanicznie, technologicznie to raczej jest średniowiecze, choć to też zależy od tego, gdzie jesteśmy. W tym bardziej cywilizowanych miejscach można by powiedzieć, że nawet mamy technologicznie wiek XIX, ponieważ mamy tu technologię napędzaną żarem, pewnym specyficznym substancją specyficzną, bardzo łatwą do kreowania, która jednocześnie jest bardzo pożądana przez tych złych, ale i dla nas, dla ludzkości, służy do wskrzeszania, uruchamiania bardzo specyficznej technologii, która może nam się kojarzyć ze steampunkiem, ale tak jak powiedziałem, nie jest napędzana przez parę, a przez właśnie ten elementy żarowe. Więc mamy jakieś egzoszkielety żarowe, mamy latające po niebie okręty napędzane na żar, mamy oczywiście jakieś tam mechaniczne protezy, które też żarem są napędzane. Więc jest ta technologia steampunkowa, mocno XIX-wieczna, ale gdzieś tam daleko to wciąż używamy nie karabinów, nie jeździmy samochodami, a raczej są miecze, konie, osiołki, pierzemy ubrania normalnie w rzece i tak dalej. Choć może ktoś jakieś tam pompy dorobił mechanicznej studni, to też jest możliwe. I nasi bohaterowie mają stawiać niejako tamę tej ciemności zarówno na zewnątrz, za granicami naszego klanu, naszej osady, jak i wewnątrz siebie, ponieważ nieustannie ciemność ich kusi. I tam na zewnątrz, i tutaj w walce o ich życie. Mamy całą mechanikę tracenia tej naszej nie tyle poczytalności, co tej czystości duszy. Ona nieustannie może być poddawana korupcji. Co więcej, mechanicznie gra nam zachęca do tego, ponieważ za przechodzenie na tą ciemną stronę, tak troszeczkę, za używanie tak zwanego mrocznego instynktu, korzystania z tych dobrodziejstw ciemności, tak naprawdę mamy duże bonusy i często testy generalnie w tej grze nie są łatwe, więc bardzo nas kusi, by korzystać z tego mrocznego instynktu naszego, by trochę uszknąć mocy ciemności, która czai się wszędzie wokół, szczególnie gdy jesteśmy na jakiejś wyprawie, i zdać ten test, ten lub tamten. Więc gra nie tylko opisowo, ale mechanicznie zachęca nas, by zaglądać do tej ciemną stronę mocy i by tą ciemną stronę, w cudzysłowie ciemną stronę mocy, generalnie przejść. Aczkolwiek możemy się temu upierać, ale będziemy mieli trudniej. I to jest fajne kolejne rozwiązanie, że mechanika wspiera tą konwencję walki z wewnętrzną ciemnością. Bardzo podoba mi się również to rozwiązanie, więc to jest też na plus. Szybkie tworzenie postaci, tworzenie klanu, a więc spójności między bohaterami, tworzenie tych więzi między bohaterami i bohaterkami oraz to, że mechanika wspiera to, że ta ciemność ciągle nas kusi i to nie tylko w strefie opisowej, w sferze opisowej, ale też czysto mechanicznej. Okej. A jak generalnie wyglądają podstawy mechaniki? Jeśli już przechodzimy do rzutów, bo nie zawsze musimy wszystko rozliczać rzutami, no to mamy pulę 5 kości, rzucamy tymi kośćmi i oczywiście wcześniej określamy cechę, którą testujemy. Jeśli na kości wypadnie wartość równa lub mniejsza niż wartość cechy, to jest to jedna moc danego testu. To nie jest sukces, żeby wam się to nie myliło. I dopiero jak na tych 5 kościach zbierzemy 3 mocy, czyli na 3 kościach, niejako wynik będzie równy lub mniejszy niż wartość cechy, to w 3 mocy to jest sukces, czyli ta udana akcja. Mniejsza ilość mocy, czyli tych udanych kości, może spowodować, że się nam wyjdzie, ale z konsekwencjami, albo że będziemy mieli porażkę, na której tylko mechanicznie, ale też opisowo ciemność czająca się wszędzie żywi się. Z kolei jeśli tych mocy, czyli tych sukcesów na kościach będziemy mieli jeszcze więcej, no to nie dość, że nam się coś udało, to z dużymi bonusami i to też opisowymi, ale też mechanicznymi, ale też jeśli chodzi o doświadczenie. Natomiast ta moc testu to nie tylko sam rzut, ponieważ moc do testu, a więc niejako automatyczne spoza puli sukcesy możemy dostać właśnie, jeśli czerpujemy z ciemności, właśnie jeśli korzystamy z naszych talentów, które aktualnie pasują do naszej rzeczy, do danej rzeczy, którą wykorzystujemy, do danej czynności, którą robimy. Dodatkowo system mocno sugeruje, by twórczo i kreatywnie korzystać z naszych cech. To nie jest tak, że ściśle określona czynność przypisana jest do ściśle określonej cechy. Że na przykład walka może być bardzo rozwiązana nie tylko na precyzję, ale na przykład na siłę, albo na wytrzymałość, czy na inne cechy. Trzeba kombinować. System zachęca do tego, by postacie i mistrz gry również kreatywnie podchodzili do wykorzystywania tych cech. Żeby to nie było tak, że jedną cechę mam silną, resztę mam słabą, więc tylko do jednej rzeczy się nadaje. Jeśli kreatywnie będę używał tej swojej cechy, czy też zwykle nie mamy jednej silnej, zwykle dwie, trzy mamy silne cechy już na start. Jeśli kreatywnie będę wykorzystywał te trzy cechy z 9, to spokojnie z 60, 70, może nawet 80% sytuacji będę w stanie tymi trzema cechami obrobić. Ale zawsze zdarzy się sytuacja, w której ostatecznie nie będę mógł wykombinować i będę musiał użyć tej cechy, która jest bardzo, bardzo niska i wtedy szanse na sukces są bardzo, bardzo niewielkie, ponieważ statystycznie rzecz biorąc, nie biorąc pod uwagę ani naszych talentów, ani korzystania z ciemności i tylko nasze cechy, to jest to system, który raczej będzie ciężko zdawać nasze testy. Bo tak jak powiedziałem, nie wystarczy jeden sukces na 5 kostkach, dziesiątkach, ale 3, żeby tą daną rzecz zrobić dobrze, a wartość naszych cech jedynki, dwójki, trójki, w najlepszym wypadku na starcie szóstki. Więc nawet jeśli mamy szóstkę, ale rzucamy 5 kośćmi, na 3 musi być wynik 6 lub mniej, to mamy tam, ja nie jestem dobry w statystyce, około 50%, więc jest to system, który generalnie nie jest łatwy do zdawania i zachęca do kreatywnego wykorzystywania tych lepszych cech, wykorzystania naszych talentów, no i do korzystania z ciemności. Ale zanim się zniechęcicie i uznacie, że jest to system, którym tak naprawdę wszystko nam ciągle się nie udaje, no oczywiście mamy cały system wspomagania, czyli przerzutów, czyli tak zwanych przewag, które możemy uzyskać za różnego rodzaju rzeczy. Dodatkowo oczywiście jest cały system tego, byśmy nie rzucali. Jeśli mamy odpowiednią wartość na cechy, nie rzucajmy. Jeśli są też testy, które są tylko odparciem pewnego trudności, jeśli nam nie wyjdzie, to nam po prostu nie wyjdzie. Bez żadnych dodatkowych, strasznych konsekwencji, które są związane ze zwykłym testem, takim najbardziej podstawowym, ale też bez żadnych super nagród, jeśli nam super dany test wyjdzie, które też są związane z tym takim najbardziej typowym dla tego systemu testem. Więc jest mnóstwo testów w zasadzie masz odpowiednią wartość? Nie rzucasz. Albo zdałeś lub nie zdałeś bez żadnych takich dodatkowych konsekwencji.
Co tutaj już sugeruje tego głównego rozwiązania, że jest to system bardzo wymagający dla mistrza gry. Póki co, w tej wersji, ponieważ musi być on bardzo elastyczny wobec pomysłów graczy, a jednocześnie ostro dyscyplinujący, ponieważ jeśli raz pozwolimy graczowi na twórcze wykorzystanie danej cechy w danej sytuacji, to nie będzie żadnych przeciwwskazań, żeby zawsze wykorzystywał tą cechę, inni gracze również w tej sytuacji. Więc jeśli już decydujemy się na dosyć kreatywne i fajne rozwiązanie wykorzystania danej cechy w danej sytuacji, to musimy mieć od razu z tyłu głowy, że nie możemy potem graczowi w takiej samej sytuacji tego odmówić. I na ile to jest fajne na teraz, a na ile to jest logiczne w każdym konkretnym dalszym momencie. Więc jest to system też nie tylko z tego powodu bardzo wymagający dla mistrza gry, również dlatego, że często mamy tutaj jakby fizyczne objawienie się mocy. Nawet przy testach gracze mogą przy dużym fumblu spowodować, że ciemność się objawi, że ciemność coś zrobi i nieustannie musimy tą ciemność opisywać, która rzeczywiście coś tam zmieni ruch miecza, odbije cios na tarczę, albo pomyli słowa mówiącego, albo gdzieś tam usłyszymy krzyk piekielny w tle i tak dalej. Musimy ciągle jako mistrz gry twórczo uruchamiać nasze szare komórki i opisywać ciekawe aspekty tej ciemności, które nieustannie nas otacza i nie tylko wtedy, kiedyśmy sobie to zaplanowali w scenariuszu, ale również w ramach rzutów i testów odzywa się, pokazuje i trzeba ją opisywać. Więc to jest póki co system w tej wersji, którą tutaj otrzymujemy, który wymaga od mistrza gry elastyczności i dużo swobody w wymyślaniu na bieżąco pomysłów na takie czy inne, tylko i wyłącznie stylistyczne rozwiązania fabularne czy opisowe. Fajnym elementem mechaniki, ale też ściśle związanym ze światem jest też to, że o ile, tak jak powiedziałem, tu bonusujemy i promujemy rozwiązania filmowe, to też w ramach takich filmowych rozwiązań mamy tak zwane sceny spokoju, jeśli dobrze pamiętam, że jest cięcie i scena spokoju. Zwykle ona następuje po tym, jak skończyła się dana przygoda. Nasi bohaterowie wracają do klanu i mają tą scenę spokoju, scenę przygotowań, w których to po pierwsze rozmawiają z mistrzem gry na temat swoich przyszłych planów, żeby mistrz gry mógł się przygotować. Czyli na przykład wypytują, a kto tutaj mieszka tam w okolicy, bo wiesz, my, mistrzu gry lub mistrzyni gry, chcemy na przykład rozwijać technologie, które są w naszym klanie. Czy gdzieś w pobliżu, w innym klanie na przykład jest ktoś, kto jest znany z jakichś tam wynalazków, a może gdzieś są jakieś wynalazki, więc my byśmy chcieli się tego dowiedzieć, powiedz nam, mistrzu gry, przygotuj się, a propos okolicy, do której możemy dotrzeć, czy takie rzeczy tam są, będziemy się tam wybrać i mistrz gry już wie, czego oczekiwać, czego właściwie gracze od niego oczekują i może się na to przygotowywać, przygotować się do kolejnej misji. Dodatkowo wtedy też gracze deklarują tak zwane działania pomiędzy sesjami. Każdy z graczy ma, jeśli dobrze pamiętam, dwa działania i w ramach tych działań można tak ćwiczyć, żeby rozwijać jakąś cechę. Może rozwijać jakiś plan dotyczący rozwoju swojego klanu, czyli jakaś budowa, jakiś indywidualny projekt, pomysł. Może rozwijać więzi, Może walczyć z wewnętrzną ciemnością, żeby obniżyć jakieś tam rzeczy dotyczące to, że ciemność na niego wpłynęła. Generalnie to też jest fajne rozwiązanie, że pomiędzy scenariuszami nasza drużyna ma co robić, głównie rozwoju tej siedziby, tego klanu, ale też w rozwoju samego siebie. Nasz klan, w związku z tym, że zbieramy chwałę klanu, jeśli robimy coś wyjątkowo, nasi bohaterowie, jeden z bonusów w ogóle po rzucie kostkami, kiedy zrobimy coś super, możemy zyskać chwałę nie dla siebie, a dla klanu. Zbieramy odpowiednią ilość chwały klanu, wysyłamy petycję do stolicy Unii, że teraz jesteśmy słynniejsi i tak dalej, i z Unii, ze stolicy przyjeżdża urzędnik albo dostajemy pieczęć, ten klan jest słynniejszy. Mechanicznie poziom naszego klanu wzrasta, co oznacza, że mamy większą dostęp do większych zasobów przed kolejnymi misjami, kiedy będziemy się przygotowywać do kolejnych podróży. Co więcej, trafiamy na tabelkę talentów klanu i wybieramy drużynowo jakieś nowe talenty dla naszego klanu. Czy to takie, które wzbogacają naszą siedzibę, czy to takie, które będziemy mogli wykorzystać podczas kolejnych przygód, gdzie wyruszamy poza naszą siedzibę i coś tam na zewnątrz w ramach świata ciemności robimy. I te rozwiązania też bardzo lubię, bo ja bardzo lubię tą mechanikę właśnie pomiędzy sesjami. Coś się działo, coś się dzieje, przygotowania, żeby mistrz gry też miał łatwiej. W podsumowaniu, tak jak na teraz ten podręcznik wygląda. Tak jak powiedziałem, jeszcze jest nieoszlifowany, nie ma tu jeszcze wielu elementów, a wiele elementów może jeszcze ulec zmianie. Mechanika w podstawach jest dosyć prosta, bo są jakby trzy podstawowe rzuty, sposoby na zdanie testów. Albo z rzutem, albo z rzutem tak lub nie, albo z rzutem z różnymi konsekwencjami, ale nagrodami, albo bez rzutu. Wielkie wyzwania są bardzo proste na zasadzie zebrania tak naprawdę ilości, odpowiedniej ilości sukcesów przez drużynę, czy to w pościgu, czy też pokonywanie tego złego, i to nieważne, czy za pomocą walki, czy rozmowy i tak dalej. Wszystko sprowadza się do takich wyzwań z ilością, z paskiem wyzwań, z ilością tam sukcesów, które musimy uzbierać w odpowiednim terminie, więc czasie. Więc tak naprawdę mechanika u podstaw jest prosta. Natomiast w niuansach wymaga głównie od mistrza gry dużej ilości wiedzy na temat tego mechanizmu podręcznika i dużej zdolności interpretacji i elastyczności wobec pomysłów, ponieważ system zachęca do kreatywnego podchodzenia do różnych działań, zarówno od strony mistrza gry czy mistrzyni gry, jak i od strony graczek czy graczy. Jeśli chodzi o świat, nie jest on super oryginalny, ale jest to ciekawe, że niby mamy post-apo, ale nie takie typowe, wiecie, zniszczona cywilizacja przez zmiany pogodowe, kataklizm klimatyczny czy wojna, tylko przez apokalipsę magiczną związaną z tym, że demony, diabły i tak dalej pojawiły się w naszej rzeczywistości i opanowały ten świat fizycznie. Więc bardziej okultyzm, bardziej rytuały kabalistyczne i tak dalej, i tak dalej. Jeśli to lubicie, takie klimaty, to wszystko to odnajdziecie. Konwencja może być superbohaterami, którzy walczą z ciemnością, ale zawsze ona gdzieś się tam czai, albo możemy iść bardziej w horror i bardziej skupiać się na tej walce o duszę naszą, o trudne wybory moralne. Absolutnie mechanizm póki co ten system to wspiera. To, co mi się najbardziej podobało mechanicznie, to to, że mechanika wspiera to, że ciemność nas kusi. Mechanicznie mamy z tego duże bonusy.
Cały mechanizm talentów, które są fajne klimatycznie i dają nam coś więcej niż zwykłe bonusy do tego czy innego testu. Mechanika tego, że tworzymy własny klan, kreujemy go i możemy traktować jako jednego wspólnego bohatera, którego rozwijamy. Mechanika postojowa pomiędzy sesjami, kiedy rozwijamy z kolei swoją siedzibę, uczymy się, ćwiczymy i przygotowujemy się do kolejnej sesji. I mechanika stanów, czyli tego, w jakim stanie psychicznym jest bohater, nasza bohaterka. Czy jesteśmy rozdrażnieni, czy jesteśmy zdenerwowani, czy jesteśmy przestraszeni, co pozwala nam, bo mamy całą taką talię 6 stanów i możemy mechanicznie manipulować tymi stanami, to nie tak, że swobodnie nadajemy sobie te stany i te stany nie tylko pozwalają nam odgrywać naszą postać w danym momencie, ale też mają mechaniczne przełożenie. Mechanicznie możemy manipulować tymi stanami, raz jestem przestraszony, raz brawurowo do czegoś podchodzę i tak dalej, co musi oczywiście się logicznie spinać, ale daje to też przełożenie mechaniczne. Bardzo lubię, kiedy te rzeczy są połączone. Mechanika z odgrywaniem, że one współgrają i ten jakby to oddziaływanie jest dwustronne. Że nie tylko mechanika wspiera klimat, ale klimat wspiera też mechanikę. I to są najważniejsze, najciekawsze elementy tego systemu, który jeszcze wymaga dopracowywania. Jeszcze wymaga doszlifowywania, szczególnie w warstwie balansu, ustalenia, ile cech tak naprawdę i na jakim poziomie powinny mieć te dane archetypy. Balansu talentów pomiędzy frakcjami, pomiędzy tymi archetypami i tak dalej, i tak dalej. Tu jest jeszcze dużo pracy, choć koncepcja główna i trzon mechaniki na pewno się nie zmieni. Ja uważam, że to jest system z dużym potencjałem, póki co wymagający głównie dla mistrza gry, ale dla graczy też, bo jeśli mamy graczy, którzy raczej są biernymi odbiorcami tego, co się dzieje na ekranie, na naszym ekranie, drogie mistrzynie gry i drodzy mistrzowie, no to oni mogą się tu nie odnaleźć, albo my musimy włożyć jeszcze więcej pracy, by z nich coś wyciągnąć, bo tak jak powiedziałem, jest to system, który preferuje tych, którzy kreatywnie podchodzą do pewnych rzeczy, umieją wymyślać, jak daną cechę, umiejętność czy talent zrobić, wykorzystać nie w tak oczywisty sposób jak w opisie, ale inaczej. Więc wymagający na pewno nie dla pierwszych, nie dla graczy, którzy dopiero zapoznają się z systemami RPG, ale dla doświadczonych. Póki co, tak jak to wygląda teraz, jest to bardzo ciekawa, atrakcyjna propozycja i polecam Wam śledzić, zapoznać się i zobaczyć, bo może na poziomie już samej zbiórki to będzie coś dla Was. Okej, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że powiedziałem mniej więcej, jak to wygląda póki co. Jeśli chcecie więcej, mogę pod komentarzami, pod tym filmikiem tu opowiadać Wam więcej na temat tego, jakie są moje odczucia tej czy konkretnej rzeczy, o jakiejś mechanice, którą być może znaliście z pierwszej edycji, czy ona jest z drugiej, a być może w jakiś sposób modyfikowana. Mogę Wam odpowiedzieć, zatem zapraszam do komentarzy, zapraszam na inne materiały na moim kanale. No i oczywiście trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!